La la la. O, tu mamy kolejną. Tym razem z żelaza. Śmiesznie to wygląda. Ciekawe, ile rud do tej pory już pominąłem. Pewnie lepiej nie wiedzieć. A co tu jest? No one wanted to believe. Believe they would ever existed. O, zapiszmy sobie. Mamy tutaj jakiegoś giganta. Chciałem go uszkodzić. Tak, dla waszej wiadomości, nie? Ale chyba nie wyszło. Oj! Szkoda. Szkoda. Naprawdę szkoda. Zbliżamy się? Aha, idziemy w tą stronę, tak? Okej. <laughs> Tak, wyczucie kierunku. Niestety Lydia znowu zniknęła. No cóż. Uuu, spójrzcie, jak to ładnie wygląda. Chociaż może ta woda nie pasuje zbytnio, ale... Oj, oj. Co jest? O my g. O my g.
Zowarin wokół naraz mudro. Okej, chodź tu. Posmakuj moich kruszynek. Ha! Moja dumerska krew daje mi przynajmniej 50% odporności na ogień. Nie mam pojęcia, skąd się tu wziąłeś, ale nie brzmi to zbyt... Nie brzmisz zbyt przyjaźnie. Gdzie jesteś? Gdzie się podziałeś? Nie ma go nigdzie? Tam jest. Wydaje mi się, że lód był bardziej... Lepiej tutaj działał. Tylko mnie bardziej zastanawia, gdzie jest... Co się w ogóle z tobą stało, Lydia? Mnie bardziej zastanawia raczej, gdzie jest jego legowisko. Biegniemy za nim, Lydia? A, niech to. A niech to. Ach, ten smok ma być mój. No nie, to się nie dzieje. Gdzie tu byłem wcześniej? Wybaczcie, ale idę ukatrupić pewnego smoka. Ale nie wiem, gdzie się znajduje jego siedziba. Cóż, pójdziemy, znajdziemy. Tak, widzicie mniej więcej, jak wygląda nasze podróżowanie do celu. Gods in fire. Dragonborn. Nie, Dovahkiin. Dragonborn. Tum, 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 tum. A, swoją drogą polecam wam naprawdę Morrowinda trzecią część. Tam jesteś. Wiesz, że będziesz mój, nie? W końcu. A jak to?
Jesteś. Chodź tu. Już masz pełne życie, tak? Niezbyt to przyjemny widok. Tylko mnie bardziej się interesuje, gdzie masz siedzibę. Będziesz mój, smoczku. Oj, nawet nie wiesz, jak bardzo będziesz mój. Shit. Trzymaj się, Lydia. Pokonamy go. A w ogóle spójrzmy, czy mamy jakieś przedmioty fajne, które można byłoby wymienić teraz. Zwiększy magię o 10. 15 do retoryki. A wezmę sobie zresztą to. To nam się przyda. Trochę przylagowało, bo widoki z tyłu, smok. Nie dziwi mnie to. Chodź tu, smoczku. Jesteś w pełni mój. Chodź tu. Uleczyłbym ci, Lydia, ale nie wiem jak. A, ledwo się trzymamy, widzę tutaj z regeneracją życia. A, no ale damy radę. Zobaczcie, już 1/3 HP mu zjechaliśmy. Chodź tu, smoku. Chodź tu. Szybka regeneracja znowu. A.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Chyba kogoś tam zabił po drodze. A.
Nie mówcie mi, że tu jest drugi. Wydaje mi się, żeśmy wrócili do punktu wyjścia. Tam gdzieś jest maszkara. A nie, tu. Wiedziałem, że wróciliśmy do punktu wyjścia. Musimy się udać tutaj. No ale dobra. Ale idziemy tu. Muszę tam dostać za wszelką cenę. Smok będzie mój. Tun, tun, tun. He got in fire. Ale tylko jak się tam teraz dostać? Dobra, smok ma gdzieś tam swoje legowisko, ta. He got. O, kufer. Złoto. Też sobie wezmę. Tak, tak. Nie wiem, po co mi to w ogóle. Aha. Nie mogę go tam oddać, ta. O. Lydia. Aha, tam jest legowisko smoka. Teraz już wiemy. Dobra, Lydia, sprawa.
Osłaniam cię.
Musisz dla mnie trochę rzeczy.
Będę dźwigać twoje ciężary.
No, bo od tego tu jesteś głównie. Broń. Aha, ten przedmiot jest zbyt ciężki, tak. Strój.
Ruszajmy więc.
Jak mam się tam dostać? Trzeba iść w stronę wichrowego tronu, więc... No cóż, teraz się tam nie dostaniemy. A kurczę.
O, jakiś kufer pominąłem wcześniej. Heh, za pierwszym razem. Złotko. Dobra, wszystko co chcieliśmy. No tu jest jakieś przejście. Spoko. W tamtą stronę jest miejsce, do którego zmierzamy i tam się teraz udamy niestety. Smok nam nie dał się zabić. Zejdziemy tędy. O! Pół życia mu zostało. Szkoda. Ja będę się tam musiał wybrać. Razem z wami oczywiście. Okej. Dobra, ruszamy. W dół rzeki. Oczywiście. Tak. No, przynajmniej teraz dobrze idziemy. Jakieś murki zwykłe. Nie. Oj, znowu zlagowało. Ha, przykre, przykre. Oset. Tak. Co tak teraz zaczęło lagować? Dobra. Długa droga przed nami. Oj, co tu? Okej. O, okej.
O, dobrze. Oho, ale z nas normalnie łowca. Biała grań, samotnia, wichrowy tron. A my się udajemy do Iwa Street. Czyli w stronę... Aha, jest Iwa Street, dobra. Ivar Street, czy Iwa Street, to jest, ciężko powiedzieć. Aha. No nie, no czemu tak zaczął nagle lagować? Miejsca na dysku ci na pewno nie braknie, więc nie wymyślaj. Chociaż może, w sumie jak teraz o tym myślę. Dobra, kwiatek. Gdzieś doszliśmy. I warto byłoby to miejsce, do którego doszliśmy, poeksplorować troszkę. Fort Amol. Bardziej mnie ciekawi, co to jest. Ej, w sumie mogę użyć krzyku na smoku. A. Zapominam cały czas o tym, że mam krzyk. Niestety. Taki już jestem, bardzo zapominalski. Nie wiem, czy taki niedoświadczony. Nieźle mi tu zjechał z HP. Dobrze sobie poradziłaś, Lydia. Stalowa strzała. Kuferek, złotko. Jakiś czerwony górski kwiat. Kapliczka Julianosa. Jej, a jakie to dam na błogosławieństwo? Przywracanie mocy. Aha, aktywny efekt. Zwiększę magię o 25 na 7 godzin. Ładnie. No nie mówcie mi, że się przed tym obronił. Dobrze.
Na razie sobie zostaniemy z tym mieczem. I powiedzmy... A niech to. Z tym mieczem. I może być z tym. Okej, masz coś w szafie? Nie. Nic ciekawego, nic ciekawego. Kapusta, jabłka, jabłka. A. Myślałem, że jak fort to trochę bogatsi będziecie. A, pusta ławka. Zwłoki. Nic ciekawego. Znowu. Albo ja jestem po prostu taki wybredny. W ogóle będę się musiał udać do miasta sprzedać to wszystko. Aha, bo to jest środek, tak? Jeszcze chyba ze dwie umiejętności sobie podniesiemy i będzie poziom. Będzie poziom, mówię wam. A gdzie mam drugą rękę? Dobra. Aha, szybko padłem, bo widzę, dostałem też z tego, czym przed chwilą rzucałem. O! Wesoło tutaj, nie powiem. Skąd ty się tu bierzesz? To? Magia. A, to mi nic nie da. Aha, uczeń lodowego maga, ale się posługuje błyskawicami, tak? A, przedmioty, mikstury.
To sobie weźmy. Pomniejszej magii. O, nawet się nie nadążam leczyć.
Nigdy nie pojąłem okolicznego zwyczaju.
Bij ich. Ja go tutaj urabiam. Aha, czyli ja nie do końca wiem, co ja tutaj robię.
Cię, jeśli będę musiała.
Kurczę, no. Czy ty jesteś ognistym, tak? Aha, szybko poszło. A, czyli jednak tutaj nam nie pisane jeszcze wchodzić. Ale ważne, że wiemy już, że takie miejscowość jest. W ogóle co oni z nami zrobili, to nawet szkoda gadać. Okej, warto wiedzieć.
Zaczynajmy.
Niedoświadczony mag lodowy, tak?
Już? Mogę z tobą skończyć? Poddaję się, poddaję!
Tak, bardzo ładnie. Stalowa strzała. Zwłoki jakieś, co wy tu w ogóle robicie, Boże.
W którą stronę my się w ogóle mieliśmy udać? Aha, nie w tą, co stoję. Czyli przyszliśmy stąd i idziemy. Co? Ktoś coś do mnie mówił? Nie wiem. Dobra. Uuu, ciekawe. Uuu, ładnie to wygląda. Ciekawe, co to jest. Jakieś źródełko. O mój Boże, czyżby tym razem bez przeciwników? Uuu. Jeszcze nie wiem, co ja tutaj robię, ale... Ciekawe miejsce.
Potrzebujesz czegoś?
A, myśliwi.
Tak? Czego chcesz, mały elfie?
Heh. Czego ja chcę, nie wiem.
Hmm?
O, ale nic ciekawego nie masz. Niestety. A, mnie w tą stronę. Zaraz to jak na E mam to, to na W my się kierujemy. Czyli tu. Okej. Dobrze idę? A, niezbyt. W tamtą stronę. W górę wodospadu.